Wraz ze mną jest Maxi.
Wraz ze mną jest Maxi, no tak. I dzisiaj chciałbym wam się do czegoś przyznać. Maxis usunął świat. Na szczęście zachowała się kopia, ale niestety na pewnym etapie i dlatego mamy trochę inne rzeczy niż mieliśmy.
Chmura kwadratowa!
No way. Tu mamy kolegę. Dobra widzowie, i dzisiaj jest taki oficjalny powrót Minecrafta na naszym kanale, na moim kanale.
Naszym!
Moim.
Naszym!
Nie.
Kocham placki.
No, spoko. Czekaj, ja te owce utłukę, bo się przydadzą. Dlatego na przykład Maxis ma trójząb w ekwipunku.
No właśnie. I to taki całkiem nowy.
Ale zapasowe gacie się zachowały, to jest najważniejsze.
No właśnie. I mamy całe zbroje żelazne.
Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. Jest nas obecnie 315, kiedy to nagrywam.
Przy okazji wcześniej trafiliśmy na wielką żyłę żelaza, skąd mamy tyle żelaza.
Nie no, akurat żelazo to mieliśmy w podobnej ilości w poprzednim odcinku, więc to jest najważniejsze. Ważne, że skończyłem w tym miejscu, co w poprzednim odcinku. Muszę znaleźć arbuzy, to jest mój cel, a potem wrócić do bazy. To jest mój drugi cel. Dobra, mam kakao, to jest też ważne. Zbiorę trochę drewna. Drewno się przyda, sadzonki też się przydadzą.
Serio, ta trzcina jest dzika jakaś, jak ona rośnie.
Dobra, ty tam buduj to, co się ma budować. W następnym odcinku wam przedstawimy, co to będzie. Maxis jeszcze nadal nie wie, co to będzie.
No nie wiem, co to będzie.
Dlatego ja wam przedstawię, co to będzie, ale to w następnym odcinku.
To jak ja to mam budować?
Po prostu zmień ściany na drewniane i to wszystko, na deski.
A ja to już zrobiłem.
Zrobiłeś? Dobra, to dobrze. No, to dobrze, to najważniejsze. Dobra. To w takim razie
Czekaj, gdzie
twoim zadaniem jest sprowadzić zwierzęta.
To zagród?
No. Bo niestety to się nie zapisało, widzowie.
Nie no.
No, owce są nawiedzone. Czy ja prosiłem o sadzonkę dębu? Przepraszam ja bardzo? Nie. Czekaj, to jest zwykłe drzewo w takim razie. Nie. Ja chcę tutaj.
Lecę po krów.
Jedną sadzonkę chcę, to mi wystarczy.
Dobra, czekaj. Tu są owce. Tu będą krówki. Tu będą świnie. A tu będą owce.
No. Farma gdaków jest dla mnie najważniejsza, jako że jestem łucznikiem, nie?
Czemu? Pa, wystarczą mi dwie, bo tam dwie rosną na drzewo, nie?
No. Czy naprawdę tu nie ma żadnej sadzonki? O, jest. Są dwie, dobra, spoko, super.
Do mnie!
O to prosiłem. Czemu ekwipunku nie mogę odpalić?
Bo się to...
Wow, wiem, wow.
O, jest 8 sadzonek aż, super. Jestem zadowolony. Dobra, to teraz arbuzy i mogę wracać. Są arbuzy, no i świetnie. No i mogę wracać. A nie, czekaj, jeszcze jedna rzecz. Bambusy. Bambusy się przydadzą Maxisowi, nie?
No.
Jeszcze nie wiem do jakich celów, ale no się przydadzą. Do budowy rusztowań się też przydadzą, chociaż ja...
Do budowy bambusowych desek.
No tak. Dobra, ale ja muszę znaleźć te bambusy najpierw. O, siekiera mi padła.
Bo widzowie jest aktualizacja.
O, a to jest tutaj. Tu przybędziemy kiedy indziej.
Tam jest takie zejście jakby.
Wiem, wiem, to jest to miasto z ostatniej aktualizacji.
Ale czekaj, jak to miasto się nazywało?
Nie mam pojęcia.
Wiem, że ono było jakieś zaginione.
Ale potrzebuję do tego pędzla, więc no. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale w lewym górnym rogu oprócz współrzędnych pokazuje nam się teraz też dni.
Bo dodaliśmy to.
Nie, że my, ale Minecraft to dodał.
No, ale Minecraft dodał do ustawień tam multiplayer to dodali.
Powiedzmy. Dobra, gdzie są bambusy?
Nie wiem, ale idź spać, bo już jest wieczór.
Dobra, ale wieczór to wieczór, noc to noc. W nocy pójdę spać. No kurde, nie mogę znaleźć nigdzie bambusów. Dobra, idę spać.
I też mam w ogóle łóżko w innym miejscu.
Chłopie, ty jesteś za bardzo z tyłu, nie wiem, czy się w ogóle widzowie słyszą.
Halo.
No, właśnie. Dobra, bambusy, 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 ocelot nie, ty nie dzisiaj. Nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle. Ciastka będą bardzo dobre. O! Tego szukałem. Właściwie wystarczy mi jedna sztuka, nie?
Nie wiem, nie wiem.
No i już wracam do bazy.
Marchewki potrzebuję.
Są marchewy na farmie. Ale zbierz tylko te dojrzałe, nie?
Nie, ja potrzebuję jednej.
No ale zbieraj tylko te dojrzałe. Dobra, ja wrócę do zasady. Znowu nie dbasz o jedzenie.
Przynajmniej to tak.
W ogóle teraz bąbelki się różnią od Rosji, bo wcześniej pękały i małe.
Ale to jest chyba tylko na bedrocku.
Nie wiem, ale wcześniej pękały, a teraz się robią czarne i małe.
Ale to jest chyba tylko na bedrocku. Dwie krowy.
Jest, sadzonka!
To obu ich weź. Cała rodzinka. No stary gdzieś wyjechał, ale no. <laughs>
Stary wyjechał.
No. Albo go zabiłem po drodze. Nie wiem.
Poszedłeś?
Czekaj, ja się gdzieś zgubiłem, nie wiem. Czekaj, ja idę w drugą stronę.
Nie, jest stary. Jest stary.
W drugą stronę!
Żelazny.
Zbyszek. Ło kurcze.
Okej. To poszukaj, może będą diamenty.
Nie, diamenty na tej wysokości nie sądzę.
Tym bardziej, że radzę nie schodzimy.
A może jednak, chłopie.
Co? Kurde, gdaki mi uciekły. Gdaki. Kurde. Muszę tak chodzić, tak iść, tak łazić. Po jakie densy robię rękami. Pana moje itemy w rękach. Patrzcie.
Mhm.
Dzikie densy. Dzikie densy.
Dobra, ja już wracam do domu, widzowie. Do bazy. Będzie wszystko tak jak wcześniej. Chyba. No prawie wszystko.
O, jaka rodzinka.
Z drobnymi różnicami. No to teraz ich od razu Nie, masz jedno nasiona, to nie.
O, to są w klatce.
O, chłopie.
Teraz lecę po świnie. Jest świnia. A to jedna. A to dwie.
Na początek jedna świnia wystarczy.
Nie! Dwie wystarczą już.
Ważne, żeby się w ogóle zaprowadził, nie?
Dobra, no. Dobra, polecę po jedną.
No taki miał być zamysł.
No nie. Po dwa raczej, żeby rozmnożyć.
Po dwie.
No po dwie.
Skąd ja dostaję?
Ze szkieleta, ze świni.
No, dobra, no właśnie. Enchantowany.
Ło, chłopie. Ej, czekaj, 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 czekaj. Co mam taki? Może trochę gorszy.
Ty masz na
Jest, wypadł.
jeszcze strzały i kość.
To się zwróciło.
Może będziemy mieli najrzadsze zwierzę w Minecrafcie.
Moc 2, super.
Ej, może będziemy mieli najrzadsze zwierzę w Minecrafcie.
Czyli jakie?
Mały polarny wilk.
Ale strzał tu nasadził, ja nie mogę.
Mały polarny wilk to jest najrzadsze zwierzę w Minecrafcie.
Więc widzowie, no nie wiem jak w waszym przypadku, ja tam się cieszę, że seria wróciła. Bo ja w Minecraft Survival lubię grać. W sumie w końcu przyjdziemy Minecraft Survival może w końcu.
Ender Dragona zabijemy.
Z Maxis.
Zabijemy.
Kiedy?
Sam.
Kiedy to coś powstało, przepraszam bardzo.
Świnia! Zapraszam. Marchewki.
Ja nie mam Herobrine.
Ej, świnia! Lub...
Tak nie żeby coś, ale nie mamy Herobrine'a wgranego na ten. Na serwer.
Chyba że się zrespił.
Nie, nie mamy wgranego.
Świnia. Lubisz cukierki? Tak! To chodź do mojego auta, tam z tyłu jest już pełno.
Świnka Pepa.
To mój świnka Pepa. To mój Minecraft George.
Nie, chłopa odkleja po prostu.
Pam!
Co to było?
Nie wiem!
Aha. Co ja po drzewach mam skakać? Super.
Do rozmnażania.
Ała. Łoho. Nie, dobra, jesteś za wysoko. Ja rezygnuję. Dobra, czekaj.
Zboże będzie dla krówek, a no, a sadzonki będą dla piesów.
I dla tych, dla owiec też. Tak, ale na razie rozsadzaj to zboże. Na razie nie dbaj o gdaków. Ja zaraz tu przyjdę z motyką, chyba że stworzysz własną.
Ale już mam.
To czemu nie sadzisz? A, jeszcze potem ty im się zajmiesz, okej. Jak coś, ja mam kości.
Słabo. Ja też chyba mam. Ja odłożyłem do rzeczy kapłańskich.
Co, idziesz na kapłana? Seminarium czeka.
Ale co?
Chyba nie zrozumiałeś.
Chyba. Zrozumiałem.
Chyba nawet nie wiesz, czym jest seminarium.
A nie wiem.
A, no dobra, to nieważne, może kiedyś zrozumiesz.
No już może za rok.
O, chłopie, za bardzo w tą stronę.
Chwila. Przyprowadzę ci partnera. I cię
Albo partnerkę, nie wiadomo w jakiej płci jest ta świnia. O.
No, złodziej złodziej. To może idzie w moim kierunku.
No idę. Kurde, w drugą stronę. Nie, czekaj, w dobro.
Widzę 61 gry.
Co tu się wydarzyło w ogóle?
No.
Nie no, ja się mogłem trochę zgubić, ale nie żeby aż tak.
Zabrałem twoje żelazo.
Dlaczego?
Żartuję, zabrałem żelazo. To co? Sobie położyłem.
Aj, Maxis, Maxis, Maxis.
To ja! Panie! Za moich czasów się kręciło takie domki.
Nadal są twoje czasy. Nadal są twoje czasy takie, żeby coś, nie?
Super. Widzowie, ten trójząb
Tak, żebyś zaraz go nie zgubił, nie?
przyszło gdzieś zobaczyć policję, ale zaraz nie podam. He, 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 he. A, zgubiłem trójząb!
Aha.
Wolę Zbyszko?
Nie, Zbyszko zostaw.
Owca, chcesz motyką?
Szkoda motyki.
Nawiedzona owca. Widzowie, jeżeli pamiętacie, to napiszcie w komentarzach nawiedzona owca.
Aha.
To przypnę serduszko.
No jak ty chcesz przypiąć?
No, ukradnę ci telefon.
Z tego co wiem, z tego co widzę, to chyba jest już ta sawanna.
Nie, no nie, serio, żartuję. Która?
No mamy tylko jedną sawannę przy bazie.
W tamtą stronę? Nie, tam jest las. W tamtą?
Domyśl się.
Puściłem bąka na pogrzebie. O, o, i jeszcze nic o tym nie wiem.
Co ty gadasz?
No co to?
Jak ja z tego się wygrzebię?
Jak ja z tego wygrzebię.
Co ty gadasz, człowieku? Ty nie umiesz śpiewać.
Ty nie umiesz. Musimy odwiedzić komnatę wróby.
O kurczę. Chyba nie chcemy jeszcze tego.
Czemu?
No najazdu jeszcze nie chcemy na pewno, nie?
To co? Tam był...
Tam był patrol.
O kurde. Chyba, że chcemy.
Nie chcemy, ewidentnie nie.
Mam żelazną zbroję.
Dobra, ale Ryszardy jeszcze nie są przygotowane. To się odnosi do naszego następnego odcinka.
Najazd.
Nie. Przygotowanie Ryszardów.
A następny odcinek będzie pod tytułem Najazd.
No, jeśli spotkamy patrol.
No, nie najazd na wioskę, tylko najazd.
Najpierw musimy też wieżę znaleźć. Strażniczo.
Po co? Wystarczy zrobić tego.
Dobra, widzowie, jestem...
Ryszardem.
No właśnie, najpierw trzeba znaleźć pillagerów, nie?
No. To chodź, szukać.
Dobra, poczekaj.
O kur! Ale mi jump...
No to po co żeś... Nie, chłopie, czekaj, łuk mam.
A ja trójząb. Kurde, ale zes.
Leży. Ale zlagowało, matko, ja nie mogę. Dobra, idę postawić swoje łóżko z powrotem na miejsce.
Ale ziom mi zrobił jumpscare'a.
No, czekaj. Kolejny łuk do kolekcji. Ja czekam na kowadło, nie? Czekaj, to jest drugi enchantowany? Nie, ten jest... Wszystkie pozostałe są zwykłe, dobra, nieważne. Patrzcie, jaka kolekcja 6 łuków, nie?
No.
Czekaj, co ja chciałem? Nic. Potrzebuję posadzić arbuzy.
To sadź sobie.
To jest moja potrzeba życiowa.
Mamy ziemniole. I tu dajemy ziemniaki? Chyba tak.
Tak. Co ukradłeś Ryszardowi?
No.
A no.
Się no nie ukradłem.
Posadziłeś z powrotem.
No, a nie ukradłem, bo tu chyba nikt nie mieszka.
Ty tu dałeś ziemniaki.
No, tu nawet nie ma łóżka.
Nie, ziemniaki miały być tutaj.
Za późno.
To czekaj, to będą buraki w takim razie. Nie, burak... Dobra, czekaj, nie. Co to nie? Ja się na takie coś nie zgadzam. Weź przestań te ziemniaki i tyle.
Jako, że tu nikt nie mieszka, to po prostu sobie wezmę tyle ziemniaków. Zresztą ponownie posadziłem, więc nie. Więc nie.
Akurat farma arbuzów będzie trochę inaczej wyglądała.
No co ty nie powiesz? Przecież one rosną tak z liniami dziwnie.
A no tak. Dobra.
A ty myślisz, że jak rosną arbuzy?
Poczekaj, muszę pomyśleć teraz. Tu w ogóle źle.
Czemu nie?
A, straciłem nasionko. Dobra, nieważne.
No i bambuzy w ogóle.
Zaraz ci dam.
A ja lecę robić pole do farmy bambusów. Tylko że tu jest farma tego, trzciny, to tu będzie farma bambusów. I na dodatek jeszcze zrobimy taką ścieżkę. Że pa. Dzięki. I tu będą.
Tak nierówno?
Ale one same tak się stawiają.
Ale chociaż w jednym rzędzie jej patrz.
Ale nie, to właśnie tak naukowcy.
A, no okej.
<laughs> Co one tak krzywo się stawiają?
To się wyprostuje chyba.
Nie no, czekaj.
Mamy widzowie po tym odcinku dostęp do brązowego barwnika. To jest najważniejsze.
Nie, one tak już będą do końca.
Dobra, to niech sobie będą.
Ej, ale to nawet tak naturalnie nie wygląda, nie?
No niech tak będzie. No i pandy będzie można w końcu sprowadzić.
No właśnie. To jest mega wkrótce.
Ale to będzie twój cel, nie?
O, a co sobie myślę?
Ja się tym nie będę zajmował. Co ty tu zrobiłeś?
Zmieniamy podłoże na ziemię.
A właśnie. Tu trzeba zmienić na półpłytkę.
To jest płytka.
Ale tu jeszcze trzeba postawić jedną.
Aha. To jest pół blok.
No. Tu to samo w sumie.
Czemu? I tak jeszcze całe, nie?
Dobra.
Więc ta ścieżka to trochę źle idzie.
To czekaj, zrobię o jedno. Przesunę.
Czekaj, mam łopatę przecież.
Ja mam lepszą, ale dobra.
Chłopie, mam taką samą.
Nie, ty masz... Aha, no patrz. I to jeszcze, widzowie, cała łopata żelazna z zombiaka.
Z utopca.
No, czyli z zombiaka. To jest rodzaj utopca. A tu będzie jakiś pomnik. Chyba że tu po prostu... Co tu będzie?
Poczekaj, myślę. Tu jeszcze pomyślimy.
Może będzie zagroda dla pand.
Tu jeszcze pomyślimy.
Tu będzie zagroda dla pand.
Tu jeszcze pomyślimy.
Tu będzie zagroda.
Tutaj coś jeszcze też może powstać takiego małego. Jakaś dekoracja. Dzwon.
Tu będzie zagroda dla pand, więc to już. Widzowie, jak my się rozbudowujemy.
No.
A mi pęka kolejna żelazna łopata.
Więc dlatego w ten świat powinniśmy częściej grać, nie?
No. Widziałeś w tej dżungli jakieś pandy?
Więc nie, widziałem tylko oceloty.
Kurde.
Ej, masz jakieś żarcie?
Pytasz się mnie, czy mam jakieś żarcie.
Pytasz, a wiesz.
No właśnie.
<laughs> Dobra, ja tu na razie posadzę wielkie drzewo. Czekaj, bardziej tutaj.
Trzymaj żarcie. I dawaj drzewo.
Właściwie to mogę dwa wielkie drzewa posadzić.
Dawaj drzewo. W sensie no drewno.
No właśnie dlatego sadzę, bo więcej drewna nie mam.
Trzymaj żarełko.
Kebab!
No kebab.